Więc mogę dalej rozwijać moją technologię.
Co? O nie.
O nie.
Co ty tu robisz? Teraz już na pewno mi nie uciekniesz.
Herobrine nie istnieje. Jesteś szaleńcem, który się pod niego podszywa.
Myślisz, że tak łatwo mi uciekniesz?
Co jest? Nie dam się znowu złapać. Uff, ale mam szczęście.
Widzę, że znalazł się ochotnik do przetestowania mojej nowej technologii. Uciekaj, zobaczymy, ile wytrzymasz. A spróbuj tylko stanąć w miejscu, to przekonasz się, jak działa.
Ale po co...
Widzę, że wszystko działa jak powinno. Szykuj się. Następny już tylko za minutę.
Jezu, jak to w ogóle jest możliwe? Zaraz. Mogę to wykorzystać. Muszę szybko powiedzieć do Wiktora. Mam nadzieję, że on jeszcze żyje. Wiktor! Jesteś tutaj?
To ty? Myślałem, że już nigdy nie wrócisz.
Nie dotykaj krat, zaufaj mi. Żyjesz?
Jak ty to zrobiłeś?
Powiem ci po drodze, musimy stąd uciekać. Herobrine, który uwięził nas w zamku, to tak naprawdę tylko szalony naukowiec, który się pod niego podszywa. Ten piorun to był tylko jeden...
Patrz, to on!
Myśleliście, że tak po prostu mi uciekniecie? Macie pojęcie, kim ja jestem? Czy wy wiecie, do czego jestem zdolny? Jesteście tacy przewidywalni. A teraz zapraszam was na premierę mojego nowego wynalazku. Nacieszcie się jego widokiem, bo jego założenie jest takie, że każdy, kto go zobaczy, widzi go tylko raz w życiu.
Czy my zginęliśmy?
Czy my zginęliśmy?
Nie powinno was tu być. Owa niebezpieczna jednostka, bazując na moich umiejętnościach, wkrótce stworzy wynalazki, dzięki którym uzyska niespotykaną siłę i doprowadzi do zachwiania porządku świata. Doprowadziły do tego wasze przeszłe decyzje, dlatego tylko wy możecie je naprawić.
A skąd mamy wiedzieć, że nie jesteś kolejnym wynalazkiem tego szaleńca? Co się dzieje?
A czy on mógłby zrobić to?
Boże, co się dzieje? Uciekajmy! Chodź do wieży!
Dobra. Nie. Wiktor. Co się właśnie stało?
Nie mam pojęcia, ale czymkolwiek był ten głos, właśnie uratował nam życie.
Czy mi się wydawało, czy on właśnie zatrzymał czas?
Ty, patrz.
Czy to jest... Nie, niemożliwe.
Przecież to jest ten dom, w którym byłem więziony.
Na to wygląda, a ja obok mieszkałem.
Ale co my tu w ogóle robimy? Przed sekundą byliśmy na pustyni kilometry stąd.
Spróbujmy podejść bliżej, z jakiegoś powodu się tutaj znaleźliśmy.
No dobra, ale musimy uważać. Nie chcę znowu wrócić do celi.
Mhm.
Ale jak to się w ogóle stało? Ten głos mówił coś o możliwości naprawy naszych decyzji?
No coś o tym wspominał, ale nie mam pojęcia, jak byśmy mieli to zrobić i w ogóle dlaczego mielibyśmy to robić.
Zaraz. Wspominał też o tym szaleńcu, który nas uwięził.
Coś mówił, ale to wszystko stało się tak szybko, że już dokładnie nie pamiętam. Chodź za mną. Ale po cichu. Co? Jak to jest możliwe?
Co się dzieje?
Co się właśnie stało? Czy to ty?
Tak. Gdzie my jesteśmy?
Boże, ty masz białe oczy!
Widzę, że muszę lepiej objaśnić wam sytuację, w której się znaleźliście. Musicie sprawić, żeby nie doszło do konfliktu między sąsiadami. Jak już się przekonaliście, nie możecie zostać w tym zauważeni.
Zaraz, ale kim ty w ogóle jesteś? Jezu, czy my za każdym razem będziemy spadali do tej wody?
Z tego, co mówił ten głos, to będzie się to powtarzać, dopóki nie pogodzimy sąsiadów.
To musimy szybko wpaść na jakiś pomysł, bo nie wiem, ile razy wytrzymałem coś takiego.
No, też nie czuję się najlepiej. Lepiej się pośpieszmy.
Dobra, czyli musimy jakoś ich pogodzić, ale nie możemy z nimi porozmawiać, ani w żaden sposób się im pokazać.
A co gdybyśmy spróbowali podłożyć każdemu z nich prezent i...
I dołączyli kartkę z przeprosinami do każdego z tych prezentów i podpisali się, że to od nich nawzajem?
No niby tak, ale w sumie nie mamy czego dać w prezencie. A do tego, co jeśli jeden z nich będzie chciał podziękować drugiemu, wtedy wszystko się wyda.
Racja. To ja w takim razie bym najpierw spróbował dostać się do jednego z domów. Może tam na coś wpadniemy.
Patrz, ty z przeszłości znowu przeszedłeś przez bramkę w tym samym momencie, co ostatnio.
To znaczy, że ten dzień rzeczywiście się powtarza.
To chodźmy teraz szybko do twojego domu, póki jest pusty.
Dobra, tylko co z drugim?
Pewnie jest w domu. Musimy być cicho. Uważaj, ktoś idzie.
No dobra, teraz na pewno jest w domu.
Chodź szybko do środka. Nie wiemy, ile mamy czasu, zanim ty z przeszłości wrócisz.
Ale jak my przejdziemy przez te drzwi, nie wywołując hałasu?
Może pomyśli, że to jego sąsiad.
Dobra, przeszukaj parter, a ja pójdę na górę. Chyba niestety nic tu nie znajdę.
Mam coś.
Co?
Notes. Może wyrwiemy z niego strony i napiszemy kartki przeprosinowe. Możemy jeszcze dodać na koniec listu coś w stylu nie chcę o tym konflikcie już więcej rozmawiać, albo chcę mieć ten konflikt już za sobą. Wtedy drugi sąsiad nigdy się o nim nie dowie, a konflikt będzie zakończony.
Okej, czyli piszemy dwa listy i podkładamy je obu sąsiadom, tak?
Tak. Tylko musimy wymyślić, za co oni mogliby się nawzajem przeprosić.
Dobra, na pewno pamiętam, że on zawsze przechwalał się swoim majątkiem, przez co ciągle wdawałem się z nim w kłótnie. W sumie dlatego potem się do niego włamałem.
Okej, to zacznijmy pisać. Wyrwę ci kartkę, to napiszesz przeprosiny do niego, a ja napiszę przeprosiny do ciebie z przeszłości. Drogi sąsiedzie, w ostatnim czasie nie zachowywałem się dobrze w stosunku do ciebie. Zauważyłem, że zbyt często staram się zaimponować swoim majątkiem, dlatego od teraz będę robił co w mojej mocy, żeby być bardziej wyrozumiałym i życzliwym. Mam nadzieję, że dzięki temu zakończy się nasz konflikt i będziemy mogli żyć jak za starych dobrych czasów. Chciałbym cię za moją postawę szczerze przeprosić i wolałbym już o tym konflikcie więcej nie rozmawiać. Z poważaniem, sąsiad. Dobra, mam. A ty?
Ja też właśnie skończyłem.
Okej, to ja odłożę mu list do skrzynki. Tylko jak my mamy podłożyć go sąsiadowi, jak on przecież jest w domu?
Musielibyśmy go jakoś najpierw wywabić. Zaraz, skoro ja mam taki sam głos jak moja wersja z przeszłości, to może po prostu zawołam go, żeby mi w czymś pomógł na zewnątrz, a ty wtedy podłożysz list.
Dobra, możemy spróbować.
Okej, to powodzenia. Hej, sąsiad! Potrzebuję tu z czymś pomocy, podejdź proszę, to pilne.
Co?
Chodź, to ważne!
No dobra, już idę, no. Gdzie jesteś? Halo? Kurde, znowu mnie oszukał.
Nie teraz.
Jak tylko tu przyjdziesz, to sobie porozmawiamy.
Nie.
Co ty sobie myślisz?
Ale co?
Tak, jeszcze udawaj, że nic nie wiesz. Najpierw prosisz mnie o pomoc i znikasz, a teraz podstawiasz jakieś liściki przeprosinowe. Myślisz, że to załatwi sprawę?
Ale o co ci znowu chodzi? Ja nic nie zrobiłem.
Ja już nie mogę z tobą. Przeszedłeś samego siebie.
To ty przychodzisz. O Jezu.
Już mam ciebie dosyć, naprawdę.
Z tego, co słyszałem, to nie poszło zbyt dobrze.
No, to nie mogło się udać. Musimy wymyślić inny sposób.
Dobra, czyli wiemy, że zaraz po tym, jak ty z przeszłości wychodzisz przez furtkę, to sąsiad wraca do domu.
I nie możemy też go w żaden sposób z niego wywabić, bo jak widać to tylko pogorszy sytuację.
Ja bym znowu spróbował dostać się do twojego domu i przeszukał go dokładniej. Może znajdziemy tam coś przydatnego.
Możemy tak zrobić, tylko musimy pamiętać, żeby szybko wbiec do domu po tym jak ja z przeszłości wyjdę, żeby nie stało się to co ostatnio.
No dobra, spróbujmy.
Czekaj. Teraz.
Znalazłeś coś ostatnio na górze?
Nie za bardzo. A poza tym notesem było w skrzynce coś przydatnego?
Nie.
No to została nam jeszcze piwnica.
I dopiero teraz o tym mówisz?
Tak szczerze, tak dawno mnie tam nie było, że prawie o niej zapomniałem. Weź może pochodnie, żeby było coś widać.
Boże, czy to ty z sąsiadem? Wy żyliście kiedyś w zgodzie?
Dawno temu. Pomagaliśmy sobie nawzajem przy każdej możliwej okazji. Szykowaliśmy dla siebie niespodzianki, razem łowiliśmy. Ale niestety wszystko kiedyś dobiega końca.
Zaraz. Skoro kiedyś byliście takimi dobrymi przyjaciółmi, to może jak sąsiad zobaczy te zdjęcia, to skłoni go to do refleksji. Może zobaczy, że wasz konflikt jest spowodowany przez jego zachowanie i rzeczywiście postara się zmienić.
No, ma to sens.
Tylko musimy go tutaj jakoś zaprowadzić. Ale nie możesz to być ty udający głos sąsiada, bo wiesz, jak to się skończy. A nie można by użyć tego? W tym gramofonie i tak jest już jakaś płyta. Wystarczy, że go włączymy i uciekniemy z domu.
Masz rację, tylko ja bym nie uciekał z domu, tylko gdzieś tu się ukrył, żebyśmy mogli zobaczyć jego reakcję. Może nam to pomóc w przyszłości, jakby to się nie udało.
Dobra, tylko gdzie byśmy mieli się ukryć? W szafie?
W szafie. Okej, to zaczynamy.
Ciszej tam! Słyszysz mnie? W piwnicy imprezę robisz? Jest tu kto? Pewnie ze starości coś przeskoczyło. A co to są za zdjęcia? Kiedyś to było.
Co ty tu robisz?
Coś się stało z gramofonem i sam zaczął grać, tylko przyszedłem zobaczyć, o co chodzi.
To co teraz robisz?
Zobaczyłem zdjęcia. Chodź, myślę, że też powinieneś się zobaczyć.
Boże, z kiedy są te zdjęcia?
Sam nie wiem, ale zobacz. Pamiętasz, jak kiedyś spotykaliśmy się na łowienie ryb?
No, kiedyś to było.
W zasadzie to czemu już tego nie robimy i czemu w ogóle przestałeś się do mnie ostatnio odzywać?
To ty przecież przestałeś. W zasadzie ja też. Ale ciężko było rozmawiać, jak każda konwersacja sprowadzała się do ilości twoich diamentów.
Rzeczywiście, mogło tak być, ale ja to traktuję jako taką przyjazną rywalizację. Nie sądziłem, że odbierzesz to w ten sposób. Zresztą ja też miałem swoje powody, żeby się nie odzywać.
W zasadzie, skoro już tu jesteś, to chodź może na górę przegadać to na spokojnie przy herbacie.
No, możemy.
Jeszcze nas nie cofnęło. Czy to znaczy, że nam się udało?
Chyba naprawdę się udało.
Tym sposobem sąsiedzi odnaleźli z powrotem wspólny język i odnowili swoją znajomość. Zaczęli często spędzać ze sobą czas i pomagać sobie nawzajem. Wiedli ciche i spokojne życie pozbawione chciwości i przechwalania się majątkiem, dzięki czemu nie doszło do żadnych włamań. Naukowiec od lat tworzył różne wynalazki, jednak nie zyskały one szerszego uznania, przez co on sam był ignorowany, a bardzo zależało mu na tym, by być zauważonym. Zabójstwo strażnika z piramidy bardzo źle na niego wpłynęło, bo dobrze się z nim znał. Ale było to też dla niego inspiracją. Zaczął tworzyć śmiercionośne wynalazki w celu zemsty na mordercach oraz po to, aby w końcu zwrócić na siebie uwagę. Jego obsesja doprowadziła go do szaleństwa. Żeby być zauważonym, zaczął używać swoich broni na mieszkańcach okolicznych wiosek. Nie wiadomo, ile szkód jeszcze by wyrządził, gdyby nie to, że konflikt między sąsiadami się zakończył. Dzięki temu nigdy nie dotarli oni na teren naukowca, więc nie czuł on potrzeby robienia destrukcyjnych wynalazków. Z tego powodu skupił się na urządzeniach pomagających ludziom w życiu codziennym i nie tylko. Po pewnym czasie zyskał uznanie społeczeństwa i został okrzyknięty jednym z najlepszych wynalazców na świecie, co wreszcie uczyniło go szczęśliwym. Nasi podróżnicy czasu po wyrwaniu się z pętli zbudowali wspólnie domy i znowu żyli jako sąsiedzi. W wolnych chwilach pisali książki o ich przygodach i rzekomym spotkaniu z głosem, nazywanym przez nich Herobrine'em. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie.